This video episode, I want to talk about some remarks that the Patriarch of the Russian Orthodox Church recently said about Russian soldiers going to war and fighting, presumably in this context, against Ukrainians.
W tym filmie chcę odnieść się do tego, co powiedział rosyjski patriarcha Cerkwi Prawosławnej o rosyjskich żołnierzach idących do walki z Ukraińcami.
And the Patriarch of the Russian Orthodox Church, Patriarch Kirill, made some very, let's just say, very interesting comments that I think deserve our attention and need to be compared with what Scripture says.
Patriarcha rosyjskiej Cerkwi Prawosławnej, patriarcha Cyryl, poczynił bardzo interesujące komentarze. Myślę, że zasługują one na naszą uwagę. Muszą zostać porównane z tym, co mówi Pismo.
So what I'm going to do is I'm going to share that video, and we're going to listen.
Pokażę ten film, posłuchamy go, nie jest długi.
It's not very long. We're going to listen to it, and then I'm going to make some comments.
Następnie go skomentujemy.
So let's take a look at this video, and let's listen to what he has to say here.
Spójrzcie na ten film. Posłuchajmy, co tutaj mówi.
Церковь осознает, что если кто-то, движимый чувством долга,
Cerkiew uznaje, że jeżeli ktoś, poruszony poczuciem służby i potrzebują wypełnienia swoich przysiąg,
необходимостью исполнить свою присягу, остается верным своему призванию и идет исполнять то, что его долг ему велит, и если в исполнении этого долга человек погибает, то он, несомненно, совершает деяние, равносильное жертве.
pozostaje wierny swojemu powołaniu i wykonuje to, co nakazuje służba, i jeżeli ginie w czasie pełnienia tej służby, wtedy, bez wątpliwości, popełnia akt równoznaczny z ofiarą.
Он себя приносит в жертву за других.
Poświęca się za innych.
И потому верим, что эта жертва смывает все грехи, которые человек совершил.
I w konsekwencji tego wierzymy, że ta ofiara zmywa wszystkie grzechy, jakie popełnił.
So in this video, as you heard, Patriarch Kirill makes the claim that those who sacrifice themselves in battle and in warfare, that they are committing an act of sacrifice, and that they're sacrificing themselves for others.
Więc, jak słyszeliście w tym filmie, patriarcha Cyryl oświadczył, że ci, którzy poświęcają się w bitwie, w wojnie, że dokonują aktu ofiary, że ofiarują się za innych.
And presumably, as I said, he's referring to the current hostility and tension with Russia and Ukraine.
Odnosi się do obecnej wrogości pomiędzy Rosją a Ukrainą.
And presumably, he's suggesting that those Russian soldiers or those Russians who die in battle will have their sins washed away.
Mówi, że ci rosyjscy żołnierze, Rosjanie, którzy zginęli w bitwie, ich grzechy zostaną oczyszczone.
Now, this is a very serious issue here, because what the Patriarch of the Russian Orthodox Church is saying here is that one's death in battle can make atonement for oneself.
To jest bardzo poważna kwestia, ponieważ to, co mówi tutaj patriarcha rosyjskiej Cerkwi Prawosławnej, jest tym, że śmierć w bitwie dokonuje odkupienia.
That if you die fighting your enemy, that the very act of dying in battle will bring about the forgiveness of your sins.
Że jeżeli zginiesz w bitwie ze swoim wrogiem, ten akt śmierci w bitwie doprowadzi do przebaczenia twoich grzechów.
Now, does the Bible teach that?
Czy Biblia tego naucza?
And this is a very straightforward question for my Orthodox friends who believe that it's the church that created the canon of the Bible.
Jest to bardzo proste pytanie do moich przyjaciół prawosławnych, którzy wierzą, że to cerkiew stworzyła kanon biblijny,
It's the church that tells us what to believe.
że to cerkiew mówi nam, w co mamy wierzyć,
It's the church that is the instrument through which Christ is leading his body and Christians And so forth and so on.
że to cerkiew jest narzędziem, przez które Chrystus prowadzi swoje ciało i tak dalej.
To my Orthodox friends, do you really believe that?
Moi prawosławni przyjaciele, naprawdę w to wierzycie?
Do you believe what the Patriarch of the Russian Orthodox Church says?
Wierzycie w to, co mówi patriarcha Rosyjskiej Cerkwi Prawosławnej?
Now, I understand there's schism in the Orthodox Church between Moscow and Constantinople, where there's been a breach.
Rozumiem, że panuje w prawosławiu schizma pomiędzy Konstantynopolem a Moskwą.
But let me ask you this question.
Ale niech zadam wam to pytanie.
Does that statement that Patriarch Kirill said that if one dies in an act of battle, this will bring about the remission of their sins, is that what the gospel is about?
Czy to oświadczenie, które wygłosił patriarcha Cyryl, że ten, kto umiera w bitwie, otrzymuje przez to odpuszczenie grzechów, czy to jest Ewangelia?
Is that the gospel?
To jest Ewangelia?
Is that the good news of Jesus Christ?
To jest dobra nowina Jezusa Chrystusa?
Or does the Bible tell us in 1 Corinthians 15, 3-4, that the gospel is that Christ died for our sins according to the scriptures, that he was buried and that he was raised again the third day according to the scriptures?
Lub czy to, co Biblia nam mówi w 1 Koryntian 15, 1-4, że Ewangelią jest to, że Jezus Chrystus umarł za nasze grzechy, że według Pism został pogrzebany, że według Pism trzeciego dnia został wzbudzony?
It's Christ who made atonement for us, the spotless Lamb of God who came into the world to bear the sins of the world upon himself.
To Chrystus dokonuje odkupienia dla nas. Baranek Boży bez skazy, który przyszedł na świat, aby wziąć na siebie grzech świata.
He is the one who makes atonement.
On jest tym, który dokonuje odkupienia.
It is his blood that cleanses from all sin.
To Jego krew oczyszcza ze wszystkich grzechów.
1 John 1 verse 7 says that the blood of Jesus, his son, cleanses us from all sin.
1 Jana 1,7 stwierdza, że krew Jezusa Chrystusa, Syna Jego, oczyszcza nas ze wszelkiego grzechu.
And so this statement that Patriarch Kirill made is not only unbiblical, it is absolutely abominable to make such a statement.
Więc to oświadczenie, które poczynił patriarcha Cyryl, jest nie tylko niebiblijne, jest absolutną obrzydliwością, by powiedzieć coś takiego. I to jest niebezpieczeństwo sola ecclesia.
And this is the danger of sola ecclesia, that it's the church alone.
Tylko jedynie cerkiew.
It's truth because the church says so.
Tylko jedynie Kościół. Coś jest prawdziwe, bo Kościół tak powiedział.
It's the church that determines canonicity.
To Kościół determinuje kanon. To Kościół determinuje, czym są pisma.
It's the church that determines what scripture is. But men are contradictory.
Ale ludzie są sprzeczni.
Men are fallible.
Ludzie są omylni. Ludzie jasno błądzą.
Men clearly make mistakes. But the scriptures tell us a completely different story.
Pisma mówią nam kompletnie coś innego.
The Bible contradicts chapter and verse what we just heard, that those who die with good intentions and sacrifice for others, that they will have their sins washed away.
Pismo tym rozdziałem, który właśnie widzieliśmy, przeczy temu, że ten, kto umiera z dobrymi intencjami, jego grzechy są mu odpuszczone.
That is something you would expect to find in Islam with the concept of jihad, that those who fight in the way of Allah and those who engage in jihad and those who die for Allah, they will have their sins forgiven.
To jest coś, co spodziewałbyś się znaleźć w islamie. Wraz z koncepcją dżihadu. Że ci, którzy walczą w wojnie Allaha i angażują się w dżihad, i ci, którzy umierają dla Allaha, ci będą mieć przebaczenie grzechów.
That's Islamic theology.
To jest teologia islamska.
That's exactly what Islam teaches.
To jest dokładnie to, czego naucza islam.
That if one dies in the act of jihad in the way of Allah, then they will be admitted immediately into paradise.
Że jeżeli ktoś umiera w akcie dżihadu na drodze Allaha, to zostaną przyznani natychmiast do raju.
But since when did this idea come into the church?
Od kiedy taka idea funkcjonuje w Kościele? To nie jest częścią Kościoła.
Well, it's not part of the church. That's not what the early churches taught.
To nie jest to, czego uczyli wcześniej chrześcijanie.
That's not what the biblical writers taught.
To nie jest to, czego uczą autorzy Biblii.
That one fighting against the enemy and dying in battle will bring about the forgiveness of their sins.
Że ten, kto walczy ze swoim wrogiem i ginie w bitwie, ma przez to odpuszczenie swoich grzechów. Jeżeli tak jest, to po co umarł Chrystus?
If that's the case, then Christ died needlessly. There was no reason for Christ to die.
Nie ma żadnego powodu, aby umarł Chrystus. Tylko krew Jezusa Chrystusa może oczyścić z grzechu.
But it's the blood of Jesus Christ alone that makes atonement for sin.
Tylko krew Jezusa Chrystusa może dokonać odkupienia z grzechów.
And so this statement by the patriarch, Kirill, is reprehensible.
Więc to oświadczenie patriarchy Cyryla jest karygodne. To bluźnierstwo przeciwko krwi Jezusa Chrystusa.
And it's a blasphemy against the blood of Jesus Christ. And so we need to also understand that this type of statement was also made by the Roman Catholic Church, in 1095, we know that in 1095, Pope Urban II, who called for the first crusade to take place, Pope Urban II made this statement: all who die by the way, whether by land or by sea, or in battle against the pagans, shall have immediate remission of sins.
Musimy pamiętać, że ten sam rodzaj oświadczeń został poczyniony przez Kościół rzymskokatolicki. Wiemy, że w 1095 roku papież Urban II, który zwołał pierwszą krucjatę, papież Urban II stwierdził to: wszyscy, którzy giną na ziemi lub w morzu, lub w bitwie przeciwko poganom, otrzymają natychmiastowe przebaczenie grzechów. Ja im to zapewniam poprzez moc Bożą, która została mi dana.
This I grant them through the power of God, which I am invested. And so the very statement that the Patriarch of the <laughs> Russian Orthodox Church, Kirill, said in terms of receiving remission of sins for dying in the act of warfare against one's enemies is exactly the same statement that Pope Urban II made when he rallied Europeans to go forth into the crusade and to fight.
Tak więc oświadczenie patriarchy Rosyjskiej Cerkwi Prawosławnej Cyryla o otrzymaniu przebaczenia grzechów w akcie wojny przeciwko swoim wrogom jest dokładnie tym samym oświadczeniem, które ogłosił papież Urban II, kiedy zebrał na krucjatę Europejczyków do walki.
And he brought this idea into it that if you die along the way, and if you die on land, and if you die by sea against the pagans, in this case the Muslims, you shall have immediate remission of sins.
On sprowadził tę ideę, że jeżeli umierasz na lądzie, na morzu lub w bitwie przeciwko poganom, to otrzymasz natychmiastowe przebaczenie grzechów. I to on zapewnia to poprzez moc Bożą, która została mu dana.
And this is granted to you by the power of God, which I am invested. Is there any difference with what Patriarch Kirill said and what Pope Urban II says here?
Czy jest to jakakolwiek różnica między tym, co powiedział patriarcha Cyryl, a tym, co stwierdza tutaj papież Urban II?
There is no difference at all.
Nie ma żadnej różnicy.
But the question is, is this idea biblical?
Ale pytaniem jest, czy to jest biblijne?
And the answer is absolutely not.
Odpowiedzią jest absolutnie nie.
But folks, this is what happens when the church and the state wed together.
Ale to jest to, co się dzieje, gdy Kościół i państwo stają się jedno.
When they're wedded together, this is the type of thinking and rhetoric that you will have.
Gdy stają się jedno, otrzymujecie taki rodzaj retoryki.
And this is another problem why sola ecclesia ultimately leads to contradictions.
I to jest kolejny problem. Sola ecclesia ostatecznie zawsze prowadzi do sprzeczności.
It ultimately leads to chaos and confusion.
To zawsze ostatecznie prowadzi do chaosu oraz do zamieszania. Podczas gdy trwamy w Słowie Bożym i Słowo Boże jest lampą dla naszych stóp, światłem dla naszej ścieżki.
Whereas if we abide by the word of God, the word of God is a lamp unto our feet. It's a light unto our path. And even though the grass withers and the flower fades, the word of our God abides forever.
Słowo naszego Boga pozostaje na wieki.
And the scriptures alone are God-breathed.
Tylko jedynie Pisma są Bożym oddechem.
The scriptures are able to correct and to rebuke and to furnish and equip the man and woman of God for every good work.
Pisma są zdolne do poprawy i do napomnienia, i do przygotowania i wyekwipowania męża i kobiety Bożej na każdą pracę Bożą.
And so, folks, I hope you enjoyed this brief commentary on this statement by the Patriarch of the Russian Orthodox Church.
Więc ludzie, mam nadzieję, że podobał wam się ten treściwy komentarz odnośnie słów patriarchy Rosyjskiej Cerkwi Prawosławnej.
And I hope you see the major problem here.
I mam nadzieję, że widzicie tutaj główny problem.
Sola Scriptura maintains that the Word of God is the ultimate authority in faith and practice.
Sola Scriptura utrzymuje, że Słowo Boże jest najwyższym, jedynym autorytetem dla wiary i praktyki. To nie człowiek, to nie jakiś omylny biskup, to nie jakiś omylny papież.
It's not man, it's not some fallible bishop, it's not some fallible pope, it's the Word of God.
To Słowo Boże.
The only thing that brings remission of sins is the blood of Jesus Christ.
Jedyne, co doprowadza do oczyszczenia grzechów, to krew Jezusa Chrystusa. To krew odkupienia.
It's the blood of the atonement. And in the Old Testament, this was already revealed right from the Garden of Eden forward.
Już w Starym Testamencie od Edenu dalej jest to objawione.
But as Leviticus 17, verse 11 says, the Lord says, I have given you the blood upon the altar to make atonement for your souls.
W Kapłańskiej 17:11 jest stwierdzone: Pan mówi, dałem wam na ołtarze krew, aby dokonywać odkupienia za wasze dusze.
For it is the blood of the sacrificial victim, the unblemished sacrificial That pointed to the unblemished Son of God that makes remission for our sins.
Gdyż to krew ofiary bez skazy jest tym, co wskazuje na Syna Bożego bez skazy. który dokonuje przebaczenia naszych grzechów.
Let us beware of such rhetoric.
Strzeżmy się takiej retoryki.
Let us beware of such falsehood, and let us beware of such claims that mock the sufficiency of the blood of the Lord Jesus Christ to save sinners.
Strzeżmy się takiego fałszu. I strzeżmy się takich oświadczeń, które kpią z wystarczalności krwi Pana Jezusa Chrystusa dla zbawienia grzeszników.